Siemaneczko, z tej strony Regi. Witam was w moim kolejnym odcinku serii Zagrajmy w mm, Call of Duty. Mm, to był chyba koniec pierwszej części, chyba, znaczy ostatniego odcinka i teraz przechodzimy do następnego, nie? No, chyba tak. Dobra, szybko, szybko. Nie mamy czasu. Trzeba nagrać, wysłać i potem znowu nagrać. Bo chyba dzisiaj jeszcze nagram mikro. Kolejny odcinek. Lecz jeszcze nie wiem. Ale ładuj się. Komputerku, wierzę w ciebie. Rurociąg. Nazwa do stacji kolejowej numer jeden.
This way! Let's go! Good luck, comrades.
Ach, nawet mi nie gadaj, bo ja znam tą misję. Hmm. Nie żeby coś, ale tu gówno widzę. Okej, już lepiej. O cholera. Co mam? M P czterdzieści. Czemu M P czterdzieści? Aha, bo to jest z poprzedniej misji. No i... Dobra, idę tutaj. Co mamy ich teraz? A korci. A sam se w nich strzela, ja nie mam zamiaru. Te debile, no po cholerę on strzelał. No po cholerę. O cholera. Zmienię sobie broń może. O. O, tak. Mało naboi, ale starczy. Kurwa. Się dokładnie chyba. Pa.
I ładnie chyba. O, aż lepiej. Zachmurzyło się trochę i od razu wszystko lepiej widać. O kurde. Załatwimy tak. No. Od razu lepiej. Ale co to jest? Aha, czyli tu trzeba iść teraz. Czy to ostatnio strzelałem tutaj, nie? Dobra, to już jest po nich, po ostrzeliwaniu. Ciebie, ciebie. Moździerzy mieli. Znaczy wyrzutnie moździerzy. Mogłem sobie też takich rozwalić. To by mnie nie zauważyli. Wow, myślę, że tu... No nie no. Nawet mi się nie ruszaj. O, tu jeszcze są jacyś. Dobra jest ta broń. S W T. Fajnie mi się tu idzie w tych rurach. No szkoda, że już koniec. A co nasi? Dobra. <laughs> Tutaj już nie mam naboi. Po mojej eskapadzie. Myślałem, że ktoś tam jest. Ale lecimy. Nie, naprawdę mi się ta broń podoba. O, o tu ma amunicję fajnie. Hu, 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 będzie się działo.
Stay close to me! I will be right here. Secure the station house, comrades! Let's go, comrades! For the motherland!
Coś z lunetą by się przydało na taką odległość. Dobra, nie, no ja tam lecę. Już nie będę kampił. Ruch to życie. Wychyl się. Dobra, tu sobie rzucimy tego dymniaka. Dobra, ja chcę stąd wyjść.
Get to cover! German troops! Up on the second floor! Left side!
Hmm, znowu jest, no właśnie. Tylko się zrobiło światło i gówno widzę. No, dzięki, żeście mi go dobili, bo bym padł. No. Brawo. Od twojej dynki się to biło. Ja, alles klar. Wow, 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 wow. <laughs> Dobra. Widzę, że zapowiada się kolejny bardzo długi odcinek. Dobra, przeładujemy. Nie no, teraz już gramy ostrożnie. Hmm. O. Tym to byli szkopi do-, szkopy dobre. Oj. Już możemy iść? Możemy was dalej zabijać. A masz tam. Papa. Nie, tu się nie opłaca mieć takiej broni, wolę tą. Papa. What? To jest granat. Pod nogi mi granaty rzucacie, tak? Brawo. Mhm. Oj, oj, oj. Koniec sobie jednego szkopa nie umie trafić. Tam rzucę granata na dół. I tu przez to też rzucę granata. He. Widzicie? Wow. Wow. Dobra, tu już wybuchł granat, mogę się schować. Dobra, faszyst. Faszyści.
A z tej strony też chyba coś. O, gra mi się zapisała. Szkoda, że nie mogę tu wyjść. No, co jest? Się mi to wybuchać nie chciało. No kurde, oni cały czas te granaty rzucają. Coś tu się dzieje. No już, kurna, bo oni tu s-, oni stąd już zeszli. No i super, teraz zostałem sam. Muszę gonić. Raz Pukow. Nie! Patrzcie, jaki wytrzymały. Nie. No. Dobra, nie. To trzeba z myślą zrobić. To trzeba myśleć. Teraz tu wyjdę. Oj. Nic się nie stało, nie? Chyba. Wszystko gra, wiem. Dobra, tu. Niech się nażrają. Mm, zaraz nie będę miał naboi. A miałem ich ponad dwieście. Ty ja! No kurna, co to się nie, nie da przeżyć? O Boże. No patrzcie! Przy takich głupich momentach mi checkpoint. No w końcu coś mam zrobić, a nie. No, muszę bronić czegoś, czego się nie da obronić. No, to może mnie osłaniajcie, Boże, a nie Wasili, kurna, zrób to, zrób tamto, a gówno robić. Gdzie oni są?
No. Ja jestem kurde ciekaw, jak ja to mam zrobić sam. O, to muszę zejść. Dobra, dawaj mi to misję, bo... Mhm. Sam se go zabij. Kurde, wkurza mnie już ten typ. Od czego ja teraz umarłem? O Boże. Dobra. To chyba będzie najdłuższy odcinek. Ja sam postrzelam w nich dłużej. Dla pewności. Bierzemy coś lepszego i tyle. Znaczy lepszego, no. Nie jest lepsze, no ale... No co ja strzelam? No patrzcie! <laughs> Nie no, to jest po prostu śmieszne, co się tu dzieje. Dobra. Ja sobie w nich strzelam, a oni se żyją, dobra. Porozumiem już zasady tej, tej, no, tej gry. No, wszyscy gadajcie, ale nikt nie ruszy dupy, żeby pomóc. Po kulkach. To jest nie do wykonania. Jeszcze od tyłu mnie biorą, no. Znaczy... No, bez skojarzeń. Ich jest w cholerę i jeszcze więcej.
Och, to będzie naprawdę trudna misja. I ja już sobie nawet na samym początku nie radzę. Już. O proszę, grę mi zapisało. O, są naboje. To jest jeden magazynek, no ale okej. Lepszy ryc niż nic. Cholera, żeby tutaj nawalił tym mignymi. O Boże. Ja już nie wiem, co mam robić, żeby tu ich przeżyć. Dobra. To gdzie teraz? Prawdopodobnie. Dobra, cofamy. Mhm. Tak, trzy granaty. Mhm. To się zajmę najpierw tym karabinem. Już. No fajnie, że idzie ktoś ze mną. Ja pierdzie. Patrzcie, ktoś się do mnie dołączył. Już jest po mnie, bo granat wybuchnie. O proszę.
Tu. Nie no. No bez przesady, to są wszędzie wrogowie, a moich nigdzie po prostu nie ma, no. Dobra, myślę, że jakieś czterdzieści minut się z tym filmem uwiniemy. Mhm. Ale lepiej by dostał w ogóle lepiej w miejscu, nie? Ja nawet nie mówię, bo po prostu szkoda słów.
German grenade, move! It's the fascists! Up on the second floor! Right side!
O proszę. Nagle się pojawili. Bohaterowie po prostu. Kur... Tak. Skąd? Ja pierdzielę. To jest jeszcze gorsze niż tamta misja. Hmm.
We'll throw you out in the spring! Better you than me, fascist!
Przejmijmy to gówno tutaj. A co faszyści? Myślałem, że to już są moi. Mhm, się teraz spieprzyłem i zginę. To w końcu wejdziecie ktoś tam z moich, czy nie? A raz tam walnę granat, nawet im nie giną. Już mnie wkurza powoli. Wszystko.
Kurde, pół magazynku, żeby kogoś zabić.
Up on the second floor!
Lepiej! Mam nadzieję, że zginąłeś.
Better you than me, fascist!
Ach.
Broken wall! Northeast! Alexander, cover me while I reload!
Bo, pff, znaczy ten, ten najgorszy z najgorszych. Oczyścić ten pieprzony.
Germans! By the sandbag! Over to the south!
Ja nie widzę nikogo, ale oni widzą wszystko. Ci Niemcy, nie?
It's the Germans! By those sandbags! Over to the south!
Mhm. No raczej. Jeszcze mi tylko mnie zabijcie.
Near those sandbags! To the southeast!
Ja pierdzielę. Aha.
Well done, comrades. That should take care of them for now.
Mhm.
No doubt they'll be back in a couple of hours. Let's head back to the station house. Move!
Jupi, to chyba będzie długi, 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 długi odcinek, ale ja się z wami żegnam. A wy komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Pa, pa.